Się zawodowo w Szkole Językowej Skrivanek eSolutions, mianowicie nauczaniem języka przez internet metodą blended learning i e-learning. Żeby tutaj troszeczkę naświetlić Państwu, czym tak naprawdę są te dwie rzeczy, które tak naprawdę mają ze sobą wiele wspólnego. Zaczniemy od tego, że opowiem Państwu troszeczkę o tym w ogóle, czym zajmuje się szkoła językowa. Następnie przedstawię Państwu definicję pokrótce tych wszystkich aspektów nauczania blended, o których będę mówiła. Następnie przejdę do przykładowych zadań i ćwiczeń, które Państwo mogą w tej naszej platformie e-learningowej czy platformie online, które, z której korzystamy, znaleźć. Opowiem też troszeczkę o naszych projektach, które do tej pory wykonywaliśmy dla głównie przedstawicieli różnych firm i instytucji i na końcu zaproszę Państwa do może pytań lub dyskusji, która mam nadzieję wywiąże się po prezentacji. Także tytuł prezentacji, jak Państwo widzieli na ulotce zapowiadającej nasze spotkanie, brzmi Metodologia Blended Learning w nauczaniu języków obcych. Teraz tak, tak jak obiecywałam, wspomnę <laughs> troszeczkę o tym, kim jesteśmy. Firma Skrivanek jest przede wszystkim firmą tłumaczeniową, która istnieje na naszym rynku już ponad dekadę, natomiast szkoła językowa zafunkcjonowała siedem lat temu. I tak naprawdę zasłynęliśmy z tego, że jesteśmy pionierem w tego rodzaju nauczaniu w Polsce i możemy szczycić się tym, że wykorzystujemy w swoim nauczaniu jedną z najlepszych platform e-learningowych na świecie. Jest to platforma Tell Me More. Naszym sukcesem też, myślę, jest to, że tak naprawdę zostaliśmy, znaczy jesteśmy autorem lokalizacji tej platformy w języku polskim, czyli tutaj rościmy sobie <laughs> prawo do, do tego, że dzięki tej platformie bardzo dużo osób, Polaków, mogło uczyć się języków obcych. W ofercie naszej znajduje się sześć języków, czyli głównie oczywiście dostarczamy szkolenia tego typu z języka angielskiego, francuskiego, ale również z francuskiego, niemieckiego, hiszpańskiego, włoskiego i niderlandzkiego. Także dla osób, które tutaj nas zaszczyciły swoją obecnością, mam na myśli studentów, myślę, że jest to dobra informacja, ponieważ w ramach lektoratu te języki są u nas właśnie dostępne. Z takich ciekawostek tutaj znajdują się również firmy, loga na dole, które, firm, które po prostu nam zaufały i korzystają z naszych usług w tego rodzaju, w tego rodzaju właśnie szkoleniach. Teraz to, z czym się spotykam jako kierownik metodyczny w szkole, to jest przede wszystkim to, że ludzie zadają mi często pytanie, jak to się dzieje, że Państwo uczycie języka przez internet, przecież tak się nie da. Natomiast z własnego doświadczenia wiem, że się da, to po pierwsze. Natomiast druga rzecz ważna jest taka, że nasza platforma e-learningowa przede wszystkim ma dosyć ciekawe narzędzie, które my potocznie nazywamy tak zwanym aparatem do rozpoznawania mowy i dzięki temu mają Państwo możliwość Nagrywania się, odsłuchiwania, porównywania siebie z akcentem oryginalnym we wszystkich językach, które są dostępne w naszej ofercie. Dlatego też podkreślamy to zawsze przy tego typu spotkaniach, że nasz e-learning jest tak zwanym e-learningiem kompletnym, ponieważ my szkolimy cztery umiejętności językowe. Te osoby, które z językami mają do czynienia, wiedzą, że to jest przede wszystkim słuchanie, jest to przede wszystkim mówienie, następnie jest to czytanie i pisanie. Także to są te cztery umiejętności językowe. I jeszcze raz podkreślę, my mamy aparat do rozpoznawania mowy, inne platformy językowe tego, tego nie posiadają. I dzięki tej właściwości jesteśmy w stanie uczyć między innymi języków obcych przez internet. My wiemy, że tutaj Państwo, studenci, którzy, którzy studiujecie w, właśnie na tej uczelni, macie w jakimś tam stopniu przedmioty w module e-learningowym, natomiast języków obcych też będziecie się pewnie w ten sposób uczyć. Dlatego tutaj bardzo chętnie od razu zapraszam do przeglądania się później, jakiego rodzaju ćwiczenia mamy w, w, naszym, w naszej ofercie, na naszej platformie. I, I właśnie tutaj też będzie później moment na to, żeby mi zadać jakieś bardziej konkretne pytania. E, tak jak już wspominałam, najważniejszą rzeczą jest to, żeby odróżnić tak naprawdę, co to znaczy blended learning i co to znaczy e-learning, ponieważ są to słowa oczywiście pochodzące z języka angielskiego, związane z nauczaniem przez internet. Natomiast jeśli chodzi o, jeśli chodzi o sam, jeśli chodzi o blended learning, blended learning to, tak jak sama definicja wskazuje, jest to połączenie dwóch rodzajów szkolenia, czyli połączenie tego szkolenia, które, które kursanci czy uczniowie realizują online, czyli przez internet, z takimi tradycyjnymi spotkaniami, tak jak my się teraz widzimy face to face. I w zależności od tego, jak uczelnia czy jak dana osoba chce realizować taki kurs, my jako dostawca tego rodzaju szkoleń ustalamy sobie harmonogram działań, jeśli chodzi o kursy w tej części online'owej i jeśli chodzi o kursy w tej części tradycyjnej. Jeśli chodzi o tematykę i, i sylabusy czy, czy konkretne przykłady, to powiem Państwu o tym później. Jeśli chodzi o e-learning, to tak naprawdę jest to, co wydaje mi się robimy na co dzień. To znaczy my korzystamy z internetu, a e-learning to jest nic innego jak czysta nauka przez internet. Czyli tutaj nie mamy tego aspektu face to face, czyli nie spotykamy się z lektorem. Sami tak naprawdę jesteśmy odpowiedzialni za naszą naukę i realizujemy tylko i wyłącznie moduły konkretne przez jakiś okres czasu, tylko i wyłącznie przez internet, za pomocą platformy językowej. Tutaj też, jeśli mówimy o tego rodzaju szkoleniach, musimy odróżnić dwie rzeczy, mianowicie lektora i tutora. Lektor to jest, tak jak, tak jak większość z Państwa się domyśla, to jest tak naprawdę nauczyciel, czyli osoba, która prowadzi ten kurs tradycyjnie, natomiast my nie lubimy tego <laughs> określenia nauczyciel, ponieważ kojarzy się z tą częścią taką bardziej, powiedziałabym, no nie chcę użyć słowa staroświecką, natomiast bardziej chodzi o to, że lektor to jest, to jest taki, powiedziałabym, nowoczesny nauczyciel. Kolejna sprawa to jest tutor. Tutor to jest nic innego jak, jak lektor, który jest odpowiedzialny za tą część online, czyli to jest ta osoba, która W tym naszym kursie e-learningowym jest naszym przewodnikiem, nauczycielem, taką osobą, która pomaga nam przez ten kurs przejść, wysyła nam dodatkowe zadania, układa nam na przykład ścieżki językowe i jest naszym wsparciem. Kolejna rzecz, ścieżka online. W naszej nomenklaturze ścieżka online to jest nic innego jak program nauki. Pokrótce później Państwu powiem, o co chodzi, o co chodzi ze ścieżkami. Jeśli chodzi o, o to, co my tak naprawdę w Szkole Językowej Skrivanek robimy, to między innymi, tak jak już wspominałam, zajmujemy się sprzedawaniem, powiedzmy, szkoleń blended learningowych i e-learningowych. I chciałabym Państwu przedstawić pokrótce tak naprawdę, jakie są zalety tych szkoleń, bo jakby w kontekście tego, że jest wiek dwudziesty pierwszy i wszyscy mamy swobodny dostęp do internetu, uczymy się w ten sposób, to jednak wydaje nam się, że tego, te, tego rodzaju forma nauczania jest po prostu nieunikniona. Więc jeśli chodzi o sam blended learning, to najpierw opowiem Państwu o wszystkich takich głównych zasadach, później o e-learningu, a na końcu co te dwie rzeczy tak naprawdę mają ze sobą wspólnego. Więc jeśli chodzi o blended learning, to tak jak już wspominałam, tutaj mamy zintegrowany system nauki, czyli mamy takie podwójne wzmocnienie, ponieważ oprócz tego, że pracujemy w tym systemie online'owym, gdzie każdy kursant czy uczestnik grupy ma swoją ścieżkę językową, czyli indywidualną ścieżkę nauki i pracuje samodzielnie, to jeszcze poza tym spotyka się ze swoim lektorem na zajęciach tradycyjnych. To, co jest, myślę, też ważne, że my nie chcemy, żeby tak naprawdę te dwie nauki, te dwa sposoby nauki były od siebie oddzielone. My zawsze robimy tak, że ten kurs tradycyjny i ten kurs online są ze sobą powiązane. Czyli to dokładnie, co realizujemy, czyli tematyka, czyli wszystkie te zagadnienia, które realizujemy w tej części tradycyjnej, są również realizowane w kursie online. Także mamy tutaj takie podwójne wzmocnienie. I to, co jeszcze wyróżnia na pewno zdecydowanie ten, ten program, to to, że mamy stały kontakt z tutorem i lektorem. Czyli jeżeli mamy jakiekolwiek problemy z systemem nauki online, to zawsze możemy zgłosić to do tutora. Jeżeli mamy jakiś problem, jeśli chodzi o zajęcia tradycyjne, to możemy się zgłosić do lektora. Także tutaj nie zostawiamy naszych uczniów bez opieki. Jeśli chodzi o sam e-learning, to to jest bardziej metoda, która sprawdza się dla osób indywidualnych, czyli dla osób, które niekoniecznie chcą przyjeżdżać, powiedzmy, na zajęcia face to face, wolą sobie pracować samodzielnie, realizować moduły samodzielnie i dzięki temu zyskują dostęp do swojej własnej ścieżki nauki, czyli pomimo tego, że na przykład są w grupie językowej z piętnastoma innymi osobami, to mogą mieć program dostosowany tylko i wyłącznie do swoich konkretnych potrzeb językowych. To, co jest też, myślę, bardzo atrakcyjne, jeśli chodzi o tą formę przekazu i tą formę nauki, to to, że my jako uczniowie realizujemy ten program we własnym tempie i we własnym czasie. Czyli jeżeli mamy do zrealizowania na przykład dziesięć lekcji miesięcznie, które składają się na tą wcześniej wspomnianą ścieżkę językową, to tak naprawdę od nas zależy, czy my przysiądziemy sobie do tych lekcji tak, żeby je po prostu zaliczyć na przykład pod koniec semestru, czy będziemy sobie pracować dokładnie jedna lekcja po drugiej, na przykład tydzień po tygodniu, tak? Także to jest, myślę, bardzo, bardzo fajna sprawa, natomiast to zdecydowanie wymaga dużej samodyscypliny.
To, co wspominałam wcześniej, że program jest dostosowany do konkretnych potrzeb i umiejętności, czyli jeżeli ktoś jest na poziomie średniego zaawansowanym i na przykład ma luki kompetencyjne, jeśli chodzi o na przykład słownictwo branżowe, czy jakieś biznesowe, czy, czy bardziej ogólne, to ścieżka będzie konkretnie dostosowana właśnie pod te, pod te braki. Natomiast jeśli mówimy o, o całości, co te rzeczy, ponieważ blended learning tak naprawdę nie istnieje bez e-learningu, to to są cechy wspólne, które Państwu wypisałam po prawej stronie. Czyli tak naprawdę w przypadku tych dwóch kursów mamy do czynienia z takim bardzo szerok-, z taką bardzo szeroką indywiduali-, indywidualizacją, przepraszam, podejścia do nauki, ponieważ, tak jak już wspominałam wcześniej, my się koncentrujemy wokół ucznia, wokół kursanta, tak? Czyli wokół tej osoby, która jest tak naprawdę najbardziej zainteresowana. Rozwijamy wszystkie umiejętności językowe, czyli, czyli tak naprawdę tak jak w tej tradycyjnej metodzie nasz program również pozwala, pozwala na tego typu pracę. To, co mówiłam wcześniej, mamy komfort pracy, ponieważ pracujemy w dowolnym miejscu i czasie, ponieważ wystarczy nam tak naprawdę tylko i wyłącznie dostęp do, do internetu i własny komputer. Wybieramy sobie cele nauki, czyli jeżeli mamy to, co wcześniej mówiłam, luki kompetencyjne, to te luki kompetencyjne przez taką właśnie naukę możemy sobie zapełnić. To, co jest atrakcyjne dla, myślę, nie tylko studentów, ale też dla, dla uczelni, to tak naprawdę to to, że, że to jest po prostu nowoczesne na-, narzędzie i ono wykorzystuje takie, powiedziałabym, bardziej atrakcyjne i nowoczesne materiały językowe. Czyli odchodzimy od takiej tradycyjnej nauki, kartka papieru, kserówka, ołówek i uzupełnianie ćwiczeń, tylko mamy po prostu bardzo ciekawy, multimedialny przekaz. I teraz tutaj właśnie, jeżeli jesteśmy już właśnie w tym miejscu, to zawsze też słyszę, może nie zawsze, ale często takie obiekcje, że no dobrze, ale w takim razie jak my, jak my sprawdzimy te osoby, czy one właściwie się w ogóle nauczyły i co one potrafią. I teraz ten nasz system też nie jest taki, że go można łatwo przechytrzyć, ponieważ co miesiąc wszystkie osoby, które są takim kursem zainteresowane, czyli zarówno jak słuchacz, jak i osoba koordynująca kurs, czyli w tym przypadku pewnie lektor albo kierownik studiów, albo kierownik lektoratu, dostaje informacje od nas, czyli od, od, od Skrivanka, z raportami, czyli w tych raportach znajdują się informacje dokładnie, kto ile pracował w programie, jakiego rodzaju zagadnienia zostały poruszone, co więcej, ile z tych zagadnień zostało wykonane poprawnie i co jest jeszcze do poprawy. No i tutaj my oczywiście na początku ustalamy sobie taki próg zaliczenia, czyli na przykład muszą Państwo, powiedzmy, dostać sześćdziesiąt pięć procent, tak? Czyli musicie zrealizować sześćdziesiąt pięć procent konkretnej porcji materiału. Także myślę, że jest to dosyć ciekawe, jeśli chodzi o ten aspekt samodyscypliny, ale również od tej strony drugiej, czyli od strony uczelni. Dobrze. Kolejna sprawa to, to obiecałam Państwu, że pokażę, jak wyglądają konkretne ćwiczenia i tutaj myślę, że to będzie, będzie o tyle ciekawe, że Zobaczymy po prostu konkretne przykłady. Jak Państwo widzicie, to jest tak naprawdę przykład, to, to tutaj to <laughs> mamy taki print screen, to jest przykład wybranej ścieżki językowej. To jest akurat ścieżka, powiedzmy, z pogranicza ogólnobiznesowego, dotyczy wyjazdów służbowych, czyli dla osób, które, które, które są zainteresowane tego typu rzeczami, to myślę, że to będzie ciekawe. Program jest bardzo, przepraszam, program jest bardzo intuicyjny i ma dosyć ciekawy layout. Interfejs jest oczywiście po polsku, natomiast można go sobie ustawić też w języku uczonym, na przykład w angielskim czy we francuskim, jeżeli uczniowie są bardziej zaawansowani. Tutaj jest nazwa lekcji, tu są poszczególne, poszczególne lekcje, a tutaj są poszczególne ćwiczenia. To są te buźki, które Państwo widzieli wcześniej i gdybyśmy mieli na żywo to ćwiczenie przeprowadzić, to po najechaniu na konkretny kwadracik ta buźka się podświetla, czyli wiemy dokładnie, jaką umiejętność językową będziemy ćwiczyć. Jeśli chodzi o samą realizację takich ścieżek, to tak jak mówiłam, to może być dowolnie modyfikowane przez, przez tutora, czyli przez tą osobę, która jest odpowiedzialna za kurs. I te ścieżki mogą mieć też dowolną długość i mogą mieć dowolną tematykę. To jest tylko przykład. Tematy są różne, to są tematy bardziej ogólne, takie życiowe i też to są tematy bardziej takie, powiedzmy, biznesowe lub też takie bardziej sprecyzowane, jeśli chodzi o konkretny język. Natomiast ważna uwaga jest taka, że cały ten materiał i wszystkie te zagadnienia są zgodne z tak zwaną tabelą C E F R u, czyli poziomów, które zostały jakiś czas temu sporządzone przez Radę Europy dla wszystkich języków europejskich. Jeśli chodzi o realizację takiej ścieżki, to należy pamiętać, że trzeba postępować według tych kwadracików z trójkącikami. One są tu nie bez powodu, ponieważ program zawsze podpowiada, że bez zaliczenia wcześniejszego ćwiczenia nie będziemy w stanie wykonać kolejnego. Czyli musimy się nauczyć jednej rzeczy, żeby zrobić coś dalej. Także tutaj musimy się bardziej, bardziej do tego przyłożyć. Każda lekcja zaczyna się tak naprawdę od dialogu i tutaj dużo osób myśli sobie, no tak, dialogi to my mieliśmy w ósmej klasie w, w książkach Longmana i że to straszna nuda. Natomiast to jest o tyle ciekawe, że w zależności od tego, jaką odpowiedź wybierzemy, to tak nam się ten dialog potoczy. Czyli każda odpowiedź jest tak naprawdę dobra. W tym miejscu też bardzo dobrze wychodzi nam testowanie tego aparatu rozpoznawania mowy. Tutaj nagrywa nas komputer, jesteśmy w stanie siebie odsłuchać, jesteśmy porównywani do oryginału. Tak to właśnie wygląda. Czyli tutaj na górze, przepraszam, nie ten przycisk. Tutaj na górze jest oryginalna wypowiedź native speakera, natomiast tutaj jest moja wypowiedź, którą sobie nagrałam, a tutaj jest ocena, czyli maksymalna liczba <laughs> punktów. Jeżeli bylibyśmy na żywo, to pokazałabym Państwu, jak to działa, natomiast, natomiast w ten sposób to funkcjonuje. I mamy kilka podejść, tak naprawdę możemy próbować do woli. Program zawsze zalicza tą najlepszą. To też jest wygodne dla studenta, że zawsze zaliczy na najwyższym poziomie program, czy konkretne zadanie.
Dobrze, kolejne ćwiczenie to jest ćwiczenie akurat z gramatyki. I tutaj po, po pierwsze ćwiczymy też pisanie, czyli piszemy na klawiaturze komputera i dostosowujemy według wzoru. W tym miejscu mamy też możliwość, właściwie z poziomu każdego ćwiczenia mamy możliwość napisania wiadomości do swojego opiekuna online, czyli do tutora. Czyli na przykład jeżeli mamy jakiś problem albo czegoś nie rozumiemy, to możemy w tym miejscu napisać do naszego tutora i on będzie wiedział dokładnie, w którym miejscu mieliśmy problem i z tego miejsca będzie nam mógł na przykład pomóc. Dobrze. Teraz to, co myślę jest bardzo istotne, jeśli mówimy w ogóle o nauczaniu języków obcych ogólnie, to to, że nie da się uczyć języka obcego bez też przekazywania wiedzy o kulturze danego kraju. Dlatego też nasz program jest wzbogacony o tak zwane teksty kulturowe, w których to znajdują się informacje, tutaj akurat informacje dotyczące krajów anglosaskich, natomiast gdyby to była na przykład ścieżka z języka francuskiego, moglibyście Państwo tam przeczytać informacje na, na przykład na temat sztuki francuskiej albo jedzenia, czyli takie dodatkowe rzeczy, które niekoniecznie lektor wie, na przykład nie był jeszcze we Francji albo nie ma takiej wiedzy. Natomiast tutaj może, można sobie spokojnie wszystko przeczytać, dowiedzieć się, nauczyć się dodatkowych rzeczy i, i, no i tak dalej. To wszystko właściwie, jeśli <laughs> chodzi o, tą, o tego rodzaju teksty kulturowe. Myślę, że też warto wspomnieć o tym, że nasz program zawiera tak zwane opcje dodatkowe, czyli oprócz tego, że są zadania i konkretne ćwiczenia do wykonania, to są dodatkowe zasoby. Jeśli chodzi o te dodatkowe zasoby, to znajdują się w nich przede wszystkim objaśnienia gramatyczne, czyli jeżeli ktoś ma problem z konkretnym zagadnieniem, nie musi od razu atakować swojego tutora z prośbą o przesłanie tysiąca regułek lub y, przykładów odmiany, na przykład jakiegoś czasownika, ale tylko może sobie skorzystać z tych zasobów, które posiada tutaj. Tutaj jest też słowniczek, w którym znajdują się tak wszystkie właściwie słowa, które są związane z konkretnym poziomem. Czyli jeżeli ktoś realizuje konkretny poziom, to w słowniczku znajdą się wszystkie wyrazy, które, które powinny być w, jakby w sferze jego zainteresowania. Wspomniane już wyżej teksty kulturowe. Co jeszcze? Narzędzia komunikacyjne, czyli to jest kolejne miejsce, z którego możemy skontaktować się z naszym tutorem. I myślę, że to, co jest najbardziej atrakcyjne, to jest opcja drukowania, czyli jeżeli na przykład z czymś mamy problem lub chcemy jakiś aspekt poruszyć, to możemy sobie też część zadań po prostu wydrukować i zabrać ze sobą i ćwiczyć na przykład w drodze na zajęcia albo do pracy, jeżeli ktoś, ktoś lubi tą formę taką bardziej tradycyjną. Jeśli chodzi o dodatkowe opcje dla, dla osób, które taki kurs prowadzą, czyli już mniej dla studenta, bardziej dla osób odpowiedzialnych za taki kurs, to przede wszystkim, tak jak mówiłam wcześniej, tutor to jest taka osoba, która odpowiada za Takie przewodnictwo w tym kursie i przesyłanie zadań dodatkowych lub jakichś tam informacji. Przede wszystkim taki tutor ma być takim przewodnikiem, więc przede wszystkim dzięki temu może przesyłać dodatkowe zadania, na przykład w treści samego maila lub w treści załącznika, czyli to są też jakieś dodatkowe dla Państwa prace domowe. Co więcej, taki tutor może również modyfikować to, co mówiłam wcześniej, konkretne ścieżki językowe pod konkretną grupę lub nawet kursanta. No i wreszcie może sporządzać własne ćwiczenia, to są z reguły ćwiczenia na słownictwo i gramatykę. A mamy takich pasjonatów wśród naszych tutorów, którzy dodatkowe ćwiczenia robią, wrzucają i, i dzięki temu ten kurs staje się jeszcze bardziej atrakcyjny. Jeśli chodzi o nasze doświadczenie w dziedzinie blended learningu, czyli to, co nam się udało do, osiągnąć do tej pory, to tutaj znajdują się, znajduje się takie krótkie podsumowanie, przede wszystkim dla kogo jest blended learning i e-learning sam i jakie są z tego tytułu korzyści. W związku z tym, że naszymi głównymi klientami są firmy, instytucje i przedsiębiorstwa, to to, co podkreślamy w naszych ofertach, to to, że przede wszystkim takie, takie przedsiębiorstwa i takie osoby zyskują możliwość przeszkolenia dużej ilości osób w krótkim czasie i przede wszystkim przy optymalizacji kosztów, bo tak, tak jak mówiłam wcześniej, wszystkie osoby pracują we własnym tempie, nie musimy ich zbierać w auli, spotykać się z nimi, bo, bo nam ten koszt po prostu odpada, lub też spotykamy się z nimi rzadziej. Co więcej, przede wszystkim osoby, które dużo podróżują, ponieważ program jest dostępny dwadzieścia cztery godziny na serwerze, doskonale się to sprawdza. Spędzają dużo czasu na przykład w pociągu, mogą, mogą się uczyć, tak? My czasami czytamy książki, tak, czytamy gazetę, a równie dobrze możemy przeznaczyć ten czas na, na, zwyczajnie na naukę. No i to, co wspominałam wcześniej, mianowicie regularna kontrola postępów w nauce, czyli to nie jest tak, że tego pracownika nie będziemy mogli, czy studenta kontrolować, tylko wszystko jest jak najbardziej pod kontrolą. Jeśli chodzi o instytucje szkoleniowe oraz szkoły wyższe czy uczelnie, to myślę, że należy podkreślić to, co już wcześniej mówiłam, że mamy sześć języków do wyboru, czyli angielski, niemiecki, francuski, włoski, hiszpański i niderlandzki. I wszystkie te języki są zgodne ze skalą języków europejskich, także jak najbardziej odpowiadają temu sylabusowi, który Państwo na uczelni macie. To, co podkreślałam wcześniej, atrakcyjne treści, multimedialne, multimedialna zawartość i szkolenie wszystkich umiejętności językowych. I jeszcze raz <laughs> przypominam, inne platformy językowe tego nie mają, nasza to ma, więc myślę, że warto, warto to zapamiętać. Jeśli chodzi o, jeśli chodzi o same korzyści, tak ogólnie już dla wszystkich troszeczkę podsumowując, to przede wszystkim pamiętajmy o tym, że program nauki jest zawsze dostosowany do, do indywidualnych potrzeb oraz poziomu znajomości języka konkretnej osoby, że rozwijamy wszystkie umiejętności językowe, realizujemy materiał we własnym tempie, no i mamy możliwość regularnego sprawdzania wiedzy poprzez na przykład testy dydaktyczne. Testy może przesyłać tutor lub też testy mogą zostać ustawione, nazwijmy to, w programie automatycznie, czyli tutaj już troszeczkę <clears throat> pracy zdejmujemy z barków lektora, tutora. Przepraszam.
Mamy również dostęp do tych dodatkowych opcji w kursie, o których mówiłam wcześniej, czyli, czyli mamy takie podwójne wzmocnienie i, i wsparcie, jeśli chodzi o, o sam program. No i oczywiście mamy cały czas kontakt z tutorem. E, dobrze. Tak, chciałabym już zmierzając ku takim, powiedzmy, <laughs> końcowym wnioskom, troszeczkę podsumować, że tak jak Państwo tutaj korzystacie z nauki w ramach e-learningu w innych przedmiotach niż lektoraty czy, czy języki obce, to należy pamiętać, że tak naprawdę jeśli chodzi o, o nauczanie przez internet w ogóle, to to jest tak naprawdę nie do uniknięcia, bo jesteśmy już w takim wieku cyfryzacji i komputeryzacji, że musimy, musimy takim zadaniom i wyzwaniom sprostać i nasza, nasza platforma i to, to, co my oferujemy w naszych usługach, bardzo się dobrze komponuje w ten obraz. To, co wcześniej też mówiłam, dzięki temu, że uczymy się przez internet, obcinamy koszty, tak? Ponieważ odpada nam koszt podróży, odpada nam koszt wynajmu sal, czy na przykład koszt, koszt, który musimy zapłacić lektorowi. Poza tym myślę też, że to, co mówił wcześniej mój przedmówca, współczesny uczeń jest troszeczkę inny od tych uczniów, którymi pewnie my sami byliśmy jeszcze kilkanaście lat temu w podstawówkach, gdzie ja jeszcze chodząc do podstawówki nie miałam sali komputerowej, natomiast teraz wiem, że dzieci mają laboratoria językowe, korzystają na zajęciach z tablic multimedialnych, czyli właściwie ta, ten ciężar przesuwa się z tej formy papierowej na tą formę bardziej elektroniczną i wszędzie widzimy e, widzimy e-booki, widzimy e, różnego rodzaju e, readery czy iPady, także myślę, że ten współczesny uczeń będzie inny i te nowe roczniki, które też będą przychodzić na studiach, te, na studia też będą inne i dlatego też właśnie trzeba na te ich potrzeby odpowiedzieć. To już wspominałam, także nie będę się powtarzać, więc tak podsumowując troszeczkę na koniec po angielsku, ponieważ ja jestem specjalistą od języka angielskiego, tak troszeczkę z przymrużeniem oka, don't fall behind, blend, czyli chodzi o to, żebyśmy łączyli jednak tą tradycyjną metodę, której mamy zwolenników cały czas, z tą naszą metodą e-learningową, czyli dzięki temu zyskujemy szkolenia typu blended. Bardzo dziękuję za uwagę.